Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Qesek. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 10 typów piłkarzy. Na świecie są różni ludzie, dzięki czemu na boisku możemy wyróżnić kilkanaście typów zawodników. Zanim wam ich przedstawię, chciałbym was powiadomić, że każde 1000 łapeczek w górę to 5 typów piłkarzy w kolejnym odcinku. Zachęcam także do zostawienia subskrypcji, abyście nie przegapili kolejnych odcinków i zapraszam już do oglądania. Bokserzy. Niestety na boisku pojawiają się zawodnicy, którym puszczają nerwy i muszą się wyżyć. Już nieraz oglądając mecz piłkarski byłem świadkiem, jak zawodnik jednej drużyny zadawał cios przeciwnikowi, bo na przykład nie mógł pogodzić się z przegraną. Jest to najgorszy typ piłkarzy, ponieważ jak wiemy, boisko to nie jest ring i takie rzeczy są surowo karane, o czym mogli przekonać się tacy zawodnicy jak Zidane, Smolarek czy Luis Suarez. Fair playowcy. Na szczęście na świecie są jeszcze osoby uczciwe, które mimo rywalizacji potrafią się zachować i grają fair play. Tacy zawodnicy są najbardziej szanowani wśród ekspertów, jak i kibiców. Taki zawodnik potrafi przyznać się do błędu, przeprosić przeciwnika, czy nawet poinformować sędziego, że zdobył niezgodnie z przepisami gola. Niestety takich zawodników nie jest najwięcej na scenie piłki nożnej. Wśród tego typu piłkarzy można wymienić Mirosława Klose, który strzelił gola ręką i przyznał się sędziemu, że zrobił to niezgodnie z przepisami. Czy nawet Iniestę, który często ponosi przeciwnika z murawy, który przegrał mecz. Symulanci. Kolejna grupa piłkarzy, za którymi nie przepadam. Są to piłkarze zazwyczaj ofensywni, ale zdarza się też jakiś obrońca, który także lubi zaaktorzyć. Są to piłkarze, którzy liczą na to, że sędzia nie zobaczy, że sami się wywalili i będą udawać, że zostali sfaulowani. Często upadają na murawie krzycząc, łapiąc się za głowę i turlając się po murawie. A tak naprawdę im nic nie jest. Niestety sędziowie często się nabierają na ten krzyk, ale także zdarzają się sytuacje, że arbiter meczu zauważy, że zawodnik udaje i daje mu żółtą kartkę za symulację. Pracusie. Grupa zawodników, których bardzo szanuję, biegają dwa razy więcej niż inni zawodnicy, atakują na bramkę przeciwnika, a także pracują w obronie. Można powiedzieć, że są motorem napędowym całej drużyny i tak naprawdę dużo od nich zależy. Można powiedzieć, że takimi zawodnikami są Krychowiak, Busquets, Xabi Alonso czy nawet Carrasco. Pechowcy. Grupa piłkarzy, której bardzo współczuję, są to zawodnicy, którzy często łapią kontuzje, co skutkuje małymi sukcesami. Na początku mają mikrourazy, co później skutkuje poważnymi kontuzjami i długimi przerwami. Do tej grupy zawodników można spokojnie wpisać Sergio Aguero, Bale'a, Reusa, który dwa razy przed ważnym turniejem reprezentacji Niemiec nabawił się kontuzji, czy nawet dołączyć do nich Kubę Błaszczykowskiego, który już miał dwa razy poważne kontuzje kolana. Wariaci. Jest to grupa najbardziej szalonych piłkarzy. Nie dość, że na boisku średnio się zachowują, to także poza nim odwalają różne numery. Dobrym przykładem jest Mario Balotelli, który kiedyś odpalił fajerwerki u siebie w domu, a także Zlatan Ibrahimowicz, który umyślnie kontuzjował na treningu klubowego partnera Rafaela van der Vaarta, co doprowadziło do nagłej sprzedaży Szweda do Juventusu Turyn.
Farciarze. Piłkarze, którzy mają dużo szczęścia w całej karierze, praktycznie nie mają kontuzji, grają stabilnie i zawsze w ważnych meczach spadnie piłka pod nogi i strzelą gola. Mógłbym także ich nazwać przypadkowymi bohaterami, ale myślę, że farciarze to dobre określenie. Do tej grupy należy na pewno Fernando Torres, Morata czy nawet z polskiej ekstraklasy Mirosław Radović. Prowokanci. Najbardziej chamska grupa piłkarzy. Cały czas prowokują zawodnika przeciwnej drużyny poprzez niemiłe słowa, plucie na niego, deptanie po stopach, ciągnięcie za koszulkę, a także szczypanie. Są to piłkarze, którzy starają się wygrać mecz poprzez osłabienie przeciwnika. Często tej grupie piłkarzy udaje się sprowokować rywala, co skutkuje agresywnym zachowaniem drużyny przeciwnej i najczęściej są karani żółtymi kartkami. Bezlitośni. Kolejna grupa piłkarzy, która nie ma głowy na karku, grają bardzo ostro poprzez niebezpieczne wślizgi na wyprostowanej nodze, a także bardzo brutalną grę. Niestety często kontuzjują zawodników drużyny przeciwnej i często są karani czerwoną kartką. Do tej grupy można zaliczyć na pewno Pepe, który często wchodzi agresywnym ślizgiem i rzadko go interesuje piłka, tylko bardziej skupia się na nogach przeciwnika. Gwiazdorzy. No i czas na ostatnią grupę zawodników, którą uważam za najbardziej śmieszną. Próbują z siebie zrobić wielkie gwiazdy poprzez celebrację wykonania jakiegoś stałego fragmentu gry, który w końcowym rezultacie wychodzi beznadziejnie, albo zawodnicy, którzy podczas meczu skupiają się na własnej fryzurze, a nie na grze w piłkę. Do tej grupy spokojnie zaliczam Zazę, a także Pogbę. Moje pytanie na dziś brzmi, do jakiego typu piłkarzy ty należysz? W komentarzu możesz to napisać. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał i docenicie moją pracę poprzez zostawienie łapeczki w górę. Zachęcam także do zasubskrybowania mojego kanału, abyś nie przegapił kolejnych odcinków, a także zapraszam na mój fanpage, który znajduje się w opisie. Siemanko!
Yeah. Blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like yeah, high feet on one off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange, high C. Back when me and Marty was recording at my mom's. Most of y'all were chasing round.